Na Puls Dnia zaprasza Weronika Szymańska.
To jest podsumowanie wydarzeń dnia. Minęła 21. Witam Państwa, dobry wieczór. Pracownicy poznańskiego sanepidu mają dość.
Do wszystkich chcemy dotrzeć, wszystkim chcemy pomóc, ale jesteśmy tylko ludźmi.
Staramy się robić, oczywiście wykonywać swoje obowiązki, ale jest nam po prostu trudno.
Spotkał się pan z panem posłem?
Poznań szykuje się na więcej ofiar epidemii.
Dzisiaj, jeżeli chciałoby się pochować bliską osobę na Miłostowie, to trzeba w okolicach tygodnia czekać.
Musimy się przygotować również na te warianty bardziej pesymistyczne.
Braki w kadrze i sprzęcie oraz mdlejący z przemęczenia pracownicy pracujący na dwie zmiany. Inspektorzy z powiatowego sanepidu w Poznaniu w pełnych emocji słowach mówią o tym, co dzieje się na oddziale epidemiologii, gdzie pracują. Są rozżaleni, a czarę goryczy, jak mówią, przelał fakt zdegradowania w środku pandemii ich przełożonej. Dziś ich sytuację nagłośnili posłowie Koalicji Obywatelskiej. O problemach tych, którzy nie mają już siły na walkę z szalejącą pandemią, Ewelina Dernoga.
Przemęczeni i sfrustrowani. Pracownicy oddziału epidemiologii poznańskiego sanepidu mają dość pracy ponad siły. Dlatego w towarzystwie posłów Koalicji Obywatelskiej opowiedzieli dzisiaj o fatalnej sytuacji w jednostce.
Może teraz państwa to śmieszy, ale wierzcie mi państwo, my od 3 dni praktycznie nie śpimy.
Obecnie w oddziale epidemiologii pracuje około 20 osób. Potrzebnych jest kolejnych 40.
Po prostu nie dają rady. Dzisiaj, szanowni państwo, dwie karetki przyjechały do pracowników i pracowniczek, ponieważ dwie osoby zasłabły, tak? Tylko dzisiaj.
Brakuje także przestrzeni do pracy i sprzętu.
Wszystko na bieżąco przychodzi, ale to jest wciąż za późno, bo jeżeli dzisiaj w trakcie już szczytu drugiej fazy epidemii dopiero instaluje się komputery, wydaje ten sprzęt, instaluje się oprogramowanie i tak dalej, no to jest to zdecydowanie za późno i to niestety rodzi frustrację.
O tych brakach głównego inspektora sanitarnego od dawna informowała była już dyrektor oddziału epidemiologii powiatowego sanepidu Anna Pawłowska. Jak mówi, to właśnie te próby informowania i prośby o działania doprowadziły do jej degradacji.
Czuję się kozłem ofiarnym. W zasadzie ta presja na mnie była stwarzana, można powiedzieć, przez cały czas. Zastraszano mnie. Ja starałam się być niezależna i przede wszystkim skoncentrowana na działaniach związanych z pandemią.
Według oficjalnych informacji powodem pozbawienia Anny Pawłowskiej stanowiska było to, że nie radziła sobie z zarządzaniem oddziałem epidemiologii w trakcie pandemii. Dyrektor powiatowego sanepidu Witold Draber nie chciał jednak komentować tej sytuacji.
Dlaczego, panie dyrektorze, nie jest już kierownikiem? Spotkał się pan z panem posłem?
Tak, tak.
W obronie byłej szefowej stanęli dzisiaj jej podwładni.
Szczerze Państwu mogę powiedzieć, my dla tej pani przychodziliśmy, do pracy.
Pracownice oddziału epidemiologii w emocjonalny sposób przekonywały, że była dyrektor stawała na wysokości zadania, ale spotykała się z oporem ze strony przełożonych.
Był moment, gdzie można było coś zrobić i nikt z tym nic nie zrobił. Mimo to, że szefowa prosiła. Nie było telefonów, nie było laptopów, nawet nie było ładowarki. Po prostu pytam się, gdzie jest ładowarka, proszę sobie poszukać.
Według posłów Koalicji Obywatelskiej zła sytuacja zarówno poznańskiego sanepidu, jak i innych stacji sanitarno-epidemiologicznych w całej Polsce to efekt zaniedbań rządu.
Rząd kilka miesięcy przespał tak naprawdę. Zamiast przygotować nas na drugą falę pandemii, po prostu budzi się z ręką w nocniku. W efekcie widzimy po prostu niedopracowane procedury, widzimy bajzel, widzimy chaos.
Posłowie zapowiadają, że dzisiejsza interwencja poselska w poznańskim sanepidzie nie jest ostatnią. Po rozmowach z dyrekcją oświadczyli, że będą przyglądać się jego funkcjonowaniu i działaniom powołanego na miejsce Anny Pawłowskiej dyrektora oddziału epidemiologii. Ewelina Dernoga, Puls Dnia.
Będzie dodatkowych 300 łóżek w szpitalu tymczasowym na Międzynarodowych Targach Poznańskich, przekazał wojewoda po południu. Emil Górny zajmuje się tym tematem. Do niego się przenosimy. Dobry wieczór, Emilu. Powiedz proszę, skąd te dodatkowe miejsca dla chorych?
Dobry wieczór. Te dodatkowe miejsca to efekt darowizny, jaką ma przekazać PKO BP, czyli spółka Skarbu Państwa, i właśnie dzięki tej firmie tych kolejnych 300 łóżek ma się w tym miejscu znaleźć. Tylko warto powiedzieć, że pierwotnie w tym miejscu łóżek miało się znaleźć 600, teraz będzie ich w sumie 900. Cały czas natomiast poszukiwane są osoby, które będą pracowały w tym szpitalu, bo warto powiedzieć, że będzie to niejako filia szpitala przy Szwajcarskiej i tego, który cały czas walczy z epidemią koronawirusa i walczy z tym wirusem u tych, którzy się już nim zakazili. To także będzie wszystko w gestii wojewody i jak ten szpital będzie także działał, no ale reasumując, w sumie 900, a nie 600 miejsc będzie tutaj na Międzynarodowych Targach Poznańskich. My obserwowaliśmy zresztą godzinę temu, jak już powstaje właściwie ten szpital. Mogliśmy między innymi zobaczyć, że pojawiły się już takie pierwsze elementy, jak na przykład różnego rodzaju materace, które w tym miejscu, na których w tym miejscu będą mogli zakażeni po prostu leżeć. Natomiast wielokrotnie epidemiolodzy, specjaliści podkreślali, że z epidemią nie wygramy, dopóki nie powstanie skuteczna szczepionka. No i tak okazało się, że amerykańska firma Pfizer przyznała, że taką szczepionkę już ma być ona skuteczna w 90%. No i dzisiaj premier Mateusz Morawiecki spotkał się z przedstawicielką tej właśnie firmy w Polsce, gdzie ta właśnie też warto powiedzieć firma działa już 60 lat. Posłuchajmy w takim razie, o czym mówił dzisiaj szef rządu.
Dzisiaj z panią prezes omówiliśmy w gronie ekspertów koncernu Pfizer oraz instytucji będących na pierwszej linii walki z koronawirusem kwestie, które są istotne z punktu widzenia logistyki, spraw organizacyjnych, operacyjnych związanych z dystrybucją szczepionki. Szczepionka musi być przechowywana w bardzo niskich temperaturach, około minus 75 stopni Celsjusza, plus minus 15 stopni i musi dotrzeć do punktu, w którym będzie użyta, w którym będzie zastosowana. To było bardzo ważne i owocne, konkretne spotkanie. Ten model dystrybucji opiera się o bardzo skrupulatne wyliczenia. Przedyskutowaliśmy je dzisiaj po to, żeby jak najszybciej móc wejść w proces szczepień, jak tylko Europejska Agencja Regulacyjna Rejestracji Leków zatwierdzi tę szczepionkę.
No i właśnie Europejska Agencja Farmaceutyczna, to od tej instytucji zależeć będzie, kiedy tak naprawdę szczepionka trafi do Europy, do Europejczyków. W sumie 300 milionów ma być nawet tej szczepionki, jeżeli chodzi o całą Unię Europejską. Szef rządu także poinformował, do kogo w naszym kraju trafi właśnie taka szczepionka, do tych pierwszych osób i będą to osoby, które są najbardziej narażone na zakażenie koronawirusem i najbardziej narażone na powikłania po tym zakażeniu, czyli są to osoby starsze, osoby także schorowane. Także ta szczepionka ma trafić do medyków, którzy przecież leczą zakażonych, no i także do służb mundurowych. Później będą te szczepionki już także rozdysponowane dla innych. W każdym razie reasumując od tego, od czego zaczęliśmy te relacje, właśnie szpital na Międzynarodowych Targach Poznańskich, szpital tymczasowy, który ma się zajmować zakażonymi koronawirusem, powiększy się. No choć jeszcze nie powstał, miało być pierwotnie 600 miejsc, ale jak się okazuje, zostaną stworzone kolejne, dokładnie 300, czyli w sumie nawet 900 chorych będzie mogło w tym tymczasowym szpitalu przebywać. W tym szpitalu także cały czas trwają prace związane z przygotowaniem właśnie tej placówki.
Bardzo dziękuję za wszystkie te informacje. To był Emil Górny. Wygraliśmy pierwszą bitwę z epidemią, uważa premier Morawiecki. Dodaje jednak, że przed nami jeszcze długa wojna, o czym świadczy choćby jej śmiertelne żniwo. W samym Poznaniu umiera teraz niemal 2 razy więcej osób niż zwykle. Na pogrzeby na Junikowie i Miłostowie trzeba dziś czekać ponad tydzień. Miasto wydłuża więc godziny chowania zmarłych. No i szykuje się na naprawdę czarny scenariusz, gdyby okazało się, że w kostnicach zabrakło miejsca.
Koronawirus odebrał nam możliwość normalnego życia i co dnia uszczupla nasze zasoby nadziei.
Tym nieco poetyckim tonem szef rządu ogłosił dobrą wiadomość. Na razie nie będzie narodowej kwarantanny, czyli na przykład znanego już z wiosny zakazu wychodzenia z domu, bo rządzący uznali, że jednak widać światełko w tunelu.
Jeśli w następnych dniach uda nam się utrzymać liczbę zakażeń na podobnym poziomie, będzie to oznaczać, że wygraliśmy pierwszą bitwę z wirusem. Ale przed nami jeszcze długa wojna.
Codzienna liczba nowych zakażeń faktycznie przestała lawinowo rosnąć, ale może to mieć związek z tym, że w całym kraju w ostatnich dniach robi się mniej testów. Poza tym, niezależnie od nowych przypadków, epidemia dzień w dzień zbiera śmiertelne żniwo wśród tych, którzy zachorowali wcześniej. Już drugi dzień z rzędu Ministerstwo Zdrowia poinformowało o śmierci ponad 400 osób. Część zmarła bezpośrednio na COVID. U reszty przyczyniły się dodatkowe schorzenia. W samej Wielkopolsce walkę z koronawirusem przegrało tej doby 38 chorych. Dotąd od początku epidemii ani razu nie było ich tak dużo w jeden dzień.
I ubolewam bardzo nad tym.
Jeszcze bardziej przygnębiające wrażenie robią statystyki z Poznania. W pierwszym tygodniu listopada zmarło tu 238 mieszkańców, niemal dwa razy więcej niż rok temu o tej samej porze.
Czas oczekiwania na pogrzeb wynosi na cmentarzach komunalnych ponad tydzień i to jest coś, co musimy zmienić.
I faktycznie widzimy ciągły wzrost liczby pogrzebów, które mają być organizowane.
Przyznaje szef administracji cmentarzy komunalnych zarządzającej dużymi miejskimi nekropoliami na Junikowie i na Miłostowie.
Październik to już był taki czas, gdzie tych pogrzebów zaczynało nam przybywać.
Dotąd na obu cmentarzach odbywało się łącznie około 80 pogrzebów tygodniowo. Teraz to już nie wystarczy. Dlatego miasto wydłuża godziny chowania zmarłych. Teraz trwają nie tylko od 8 do 15.
W tej chwili widzimy, że zawsze jest to jedna, dwie ceremonie są organizowane więcej. Dodatkowo też zmuszeni byliśmy uruchomić soboty na cmentarzu na Junikowie. Właśnie z uwagi na tą cały czas rosnącą liczbę pogrzebów, które mają być organizowane.
To wszystko spowoduje, że tygodniowo uda się zorganizować około 20-30 pogrzebów więcej. Ale to nie koniec. Miasto szykuje się również na naprawdę czarny scenariusz.
Informuję, że jesteśmy w stanie w ciągu 2 dni zabezpieczyć takie miejsce, gdzie jesteśmy w stanie przechowywać około 500 zwłok.
Z niedawnej analizy portalu Money.pl wynika, że liczba zgonów w całej Polsce wzrosła ostatnio bardziej niż tylko o liczbę zmarłych na COVID, co może wskazywać, że nie jest to tylko efekt samego koronawirusa i że na inne choroby częściej umierają teraz ludzie, którzy nie doczekali się na przykład pomocy pogotowia, czy też specjalistycznego leczenia. Seweryn Lipoński, Puls Dnia.
Ministerstwo Zdrowia poinformowało dziś o ponad 24 tysiącach nowych przypadków koronawirusa przy blisko 58 tysiącach wykonanych testów. Tej doby zmarło 419 zakażonych osób.
Najwięcej nowych przypadków odnotowano na Śląsku. Wielkopolska znalazła się na drugim miejscu z przyrostem 2866 osób. Tym samym od początku epidemii w naszym regionie odnotowano 68 tysięcy zakażeń, zmarło 919 osób. W tej chwili w Wielkopolsce chorych jest w sumie 48,5 tysiąca, ale prawie 19 tysięcy osób wyzdrowiało i to jest ta dobra wiadomość. Mieszkańcy Środy Wielkopolskiej nie chcą przekształcenia tamtejszego szpitala w covidowy. Po rozmowach wojewoda zapowiedział, że jest szansa na utrzymanie niektórych oddziałów, o czym piszemy na wtk.pl. W sprawie przekształcenia szpitala powiatowego w placówkę covidową wojewoda spotkał się dziś z lokalnymi samorządowcami i przedstawicielami szpitala. Większość z nich, ale też sami mieszkańcy nie chcą przekształcenia szpitala w lecznicę tylko i wyłącznie dla chorych na COVID-19. Docelowo miało tam trafić ponad 120 osób. Po południu wojewoda podjął decyzję o tym, że uda się zachować część oddziałów. Między innymi utrzymany zostanie oddział ginekologiczno-położniczy. Piszemy o tym na wtk.pl i tam Państwa odsyłam. A jeszcze to nie wszystko, co dziś przygotowaliśmy dla Państwa. Zobaczmy, o czym jeszcze w programie. Żołnierskie wsparcie w domu dziecka.
Zaczynamy od pobudki, później przygotowujemy śniadanie, oczywiście pomagamy dzieciom.
Żołnierze od razu weszli w swoją rolę, od razu zaprzyjaźnili się z dzieciakami.
Akcent na inwestycje w warunkach dużej niepewności. Marszałek prezentuje projekt budżetu na przyszły rok.
Mimo tego, że te warunki finansowe nie są tak dobre jak w poprzednim roku, to jest taki ambitny budżet.
A teraz niecodzienna historia prosto z jednego z poznańskich domów dziecka. Gdy dotarł tam koronawirus i zaczęło brakować rąk do pracy, władze miasta poprosiły o wsparcie Wojska Obrony Terytorialnej. Żołnierze z dnia na dzień ruszyli z pomocą, a efekty ich zaangażowania przeszły najśmielsze oczekiwania. Podopieczni ich pokochali wręcz. Seweryn Lipoński.
Cały czas możemy tu zajrzeć tylko zza płotu. Do środka nie wejdziemy, bo dom dziecka przy ulicy Pamiątkowej jeszcze przez parę dni będzie objęty kwarantanną.
Sytuacja była rozwojowa i można powiedzieć dramatyczna.
Zaczęło się w połowie października. Koronawirusa wykryto u jednej z pielęgniarek. Potem zaraził się dyrektor i kolejne osoby z personelu. Zaraziło się też kilkoro dzieci. Trzeba było je odizolować od reszty. W krytycznym momencie niemal 30 podopiecznych mogło się zajmować zaledwie 3 wychowawców.
I zaczęło brakować personelu, sytuacja była podbramkowa. Wtedy właśnie zwróciłem się do pana pułkownika Rafała Miernika, czyli szefa Wojsk Obrony Terytorialnej w województwie wielkopolskim.
Tak, bylibyśmy nawet w stanie pójść do tego domu dziecka z godziny na godzinę tak naprawdę, ponieważ jest to dla nas naprawdę ważna sprawa.
Czworo terytorialsów stawiło się na Pamiątkowej już na następny dzień. Wymagało to trochę poświęcenia, bo skoro dom jest w kwarantannie, to ochotnicy musieli zostać na miejscu 24 godziny na dobę. Dzieci i młodzież od razu ich polubiły.
Przyjęli nas naprawdę bardzo ciepło, z uśmiechami na twarzy.
Nie bez znaczenia był fakt, że cała czwórka ma przygotowanie pedagogiczne. Poza tym wojskowi stali się nie lada atrakcją.
Zrobiliśmy im taki jeden dzień wojskowy, żeby w formie takiej zabawy pokazać im trochę, na czym polega wojsko. Oczywiście było malowanie twarzy, było maskowanie, tak, zbudowaliśmy bazę.
Ale służyli też przy wielu innych codziennych sprawach, jak pomoc w przygotowaniu śniadania, zajęcia sportowe, plastyczne, czy gry planszowe i pieczenie ciasteczek.
Tych atrakcji było co niemiara i było to coś, bo to jest ważne, bo to coś innego niż normalny dzień w domu dziecka.
Po 10 dniach nastąpiła zmiana warty. Teraz zamiast czwórki terytorialsów wystarczy dwójka, bo większość wychowawców wróciła już do pracy. Dyrektor jest wdzięczny żołnierzom i przyznaje, że bardzo zżyli się z podopiecznymi, dlatego ta znajomość potrwa dłużej.
Na pewno tego kontaktu z tym domem dziecka nie stracimy. Mamy takie już pewne plany mikołajkowe. Na razie nie chciałabym zdradzać szczegółów, bo to jest niespodzianka, dzieci o niczym nie wiedzą.
Na razie żołnierze Wojsk Obrony Terytorialnej zostaną i będą pomagać w domu przy Pamiątkowej jeszcze do niedzieli. Seweryn Lipoński, Puls Dnia.
Za nami tydzień, który przyniósł premierę dokumentu Don Stanislao Marcina Gutowskiego i raport Watykanu o nadużyciach kardynała McCarricka. Kolejny raz na światło dzienne wychodzą informacje, które wstrząsają katolikami. Dziś na ten temat rozmawiałam z Jakubem Pankowiakiem, którego historię poznaliśmy w dokumencie braci Sekielskich. Posłuchajmy.
Problem związany jest z niskim poziomem edukacji związanej z seksualnością, z psychologią w seminariach duchownych. <clears throat> Myślę, że hierarchowie niespecjalnie są tym zainteresowani. Przede wszystkim uważają, że to jest to, co my robimy, czyli mówienie prawdy i domaganie się sprawiedliwości jest atakiem na Kościół, ewentualnie żądaniem zadośćuczynień, walką z Kościołem. Każdy sobie to racjonalizuje na swój sposób. Szczególnie robią to bardzo łatwo i bardzo lekko im to przychodzi hierarchowie kościelni. Mieliśmy jednego biskupa, który mówił o tym, że to przecież dzieci sprowadzają na złą drogę kapłanów i prowokują ich do takich zachowań, więc jakby To świadczy o poziomie wrażliwości, poziomie empatii, ale też poziomie edukacji hierarchów kościelnych. Mam wrażenie, że ten system, w którym oni są, czyli monarchia absolutna, która jest sprawowana przez papieża, później przez biskupów, przez proboszczów też na swoich parafiach, no, ma ten jeden minus, że wyzbywa tych ludzi z odczuć empatycznych.
Były wojewoda wielkopolski Zbigniew Hoffmann został dziś członkiem rządu. Premier Mateusz Morawiecki powołał go na stanowisko sekretarza stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. Zbigniew Hoffmann pełnił funkcję wojewody wielkopolskiego przez 4 lata do 2019 roku. Był także przewodniczącym Zarządu Okręgowego Prawa i Sprawiedliwości w Poznaniu. W zeszłorocznych wyborach parlamentarnych uzyskał mandat posła, a na stanowisku zastąpił go Łukasz Mikołajczyk. Teraz został sekretarzem stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, o czym poinformował po południu premier. A my piszemy na wtk.pl i zachęcam, żebyście Państwo tam zaglądali. Miliony na drogi, szpitale czy dofinansowanie przewozów regionalnych. Urząd Marszałkowski przedstawił dziś projekt budżetu na przyszły rok. O jego szczegółach opowiedział marszałek województwa Marek Woźniak.
Blisko miliard złotych będzie przeznaczone na inwestycje. 82 tytuły, pozycje inwestycyjne w tym budżecie. To jest, myślę, taka bardzo znacząca wartość. To są najróżniejsze inwestycje, od inwestycji drogowych, których jest kilkadziesiąt. Te największe to są takie projekty jak obwodnica Wronek, czy budowa mostu w Rogalinku na drodze wojewódzkiej, czy też obwodnica Gostynia, od wielu lat oczekiwana i realizowana też już kolejny rok. Natomiast też są oczywiście inwestycje w infrastrukturę opieki zdrowotnej. Największa to oczywiście szpital dziecięcy. W tym roku wydamy na niego ponad 200 milionów złotych. Wydatki bieżące w tym budżecie to też są znaczące pozycje. Bez wątpienia największa pozycja to są dopłaty do przewozów regionalnych, zarówno dla spółki Koleje Wielkopolskie, jak dla spółki Poregio. I to są dodatki, nasze dotacje w wysokości 210 milionów złotych.
Przed nami weekend, zatem warto wiedzieć, jaka pogoda czeka nas podczas najbliższych godzin. Najświeższe prognozy synoptyków sprawdził dla Państwa Szymon Kozłowski.
Dobry wieczór. Piątek przyniósł sporo chmur nad całą Wielkopolską. My już teraz zobaczmy, jaka pogoda będzie razem z nami podczas kolejnych już weekendowych godzin. Zaczniemy od nocy, podczas której sporo chmur nad stolicą Wielkopolski, ale bez opadów deszczu. W nocy 7 stopni w Poznaniu, 8 stopni o poranku. Słońce nieśmiało będzie wyglądać zza chmur, których jutro sporo.
I tak też sobota minie pod znakiem chmur w Poznaniu, bez opadów deszczu i maksymalnie 12 stopni Celsjusza, tyle około godziny 12. Później temperatura coraz niższa, po 21 10 stopni w Poznaniu. Wiatr powieje z kierunków południowych, będzie to wiatr słaby. Zobaczmy już teraz, jaka aura czeka nas podczas kolejnych listopadowych dni. Zaczniemy od niedzieli, czyli od drugiego dnia weekendu, podczas którego słońce będzie razem z nami, ale także bardzo dużo chmur nad naszymi głowami. 6 stopni minimalnie, maksymalnie 13. W poniedziałek na początku nowego tygodnia ponownie zachmurzenie całkowite, ponownie to chmury będą dzielić i rządzić na poznańskim niebie. 6 stopni o poranku i 9 stopni w najcieplejszym momencie poniedziałku. I we wtorek spodziewamy się bardzo ładnej, słonecznej pogody. Chmury na niebie będą, ale będzie ich zdecydowanie mniej niż chociażby w poniedziałek. 4 stopnie minimalnie do 9 stopni we wtorek i 1026 hektopaskali wskażą barometry. Już teraz o tym, czy temperatury czymś nas zaskoczą podczas kolejnych dni, a zaczniemy od poranków. W środę o poranku 8 stopni Celsjusza, w czwartek 8 i w piątek 6. Co w pełni dnia? Najcieplejszy będzie wtorek, wtedy 13 stopni w Poznaniu, 12 w środę, później już chłodniej, bo 8 stopni Celsjusza w piątek. Zatem warto pomyśleć o kurtce cieplejszej wychodząc z domu, zwłaszcza w godzinach porannych w poniedziałek, wtedy tylko 3 stopnie Celsjusza. No i później widzicie Państwo w piątek 8 stopni tylko maksymalnie. Więcej informacji pogodowych mam dla Państwa w dzisiejszych serwisach Meteo, na które serdecznie zapraszam.
W poniedziałek brama Poznania zostanie rozświetlona na tęczowo. Tego dnia rusza Poznański Tydzień Tolerancji, który z powodu epidemii będzie się toczył inaczej niż przed rokiem. O tym, co takiego będzie się działo, rozmawiałam dziś z pełnomocniczką prezydenta Poznania do spraw polityki równościowej Stellą Gołębiewską.
Na ten nasz drugi Poznański Tydzień Tolerancji składa się różnorodność, bogactwo różnorodności społecznej, bo będzie się działo wiele i wiele różnorodnych wydarzeń. Będą wykłady na przykład o świecie arabskim, o islamie, wykłady dotyczące wspierania uczennic i uczniów niebinarnych w szkole, wykład o zdrowiu psychicznym osób ze spektrum autyzmu. Zapraszamy również na warsztaty. Warsztat z koncepcji budowania miasta otwartego, gdzie wszyscy czują się dobrze, gdzie funkcjonują sprawiedliwe zasady. Warsztaty o tożsamości wykorzystujące sztukę. Również szereg dyskusji, na przykład o wartości akceptacji, o akceptacji jako kapitale społecznym, czy dyskusji o tym, jak reagować na brak tolerancji.
To już wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy, ale przypomnę Państwu jeszcze nasz adres mailowy alarm@wtk.pl. Pod tym adresem mogą się Państwo z nami kontaktować. Polecamy i zapraszamy. Tymczasem życzę spokojnego wieczoru, dobrej nocy. Do zobaczenia.